Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tydzień temu zastanawialiśmy się nad różnymi świętami i zobaczyliśmy, że jest to taki święty czas, który służy naładowaniu naszych duchowych akumulatorów. Ponieważ święta zazwyczaj wiążą się z jakimś wydarzeniem, potrzebna nam jest też pamięć o tych wydarzeniach. I dzięki temu lepiej możemy przeżywać święta, dobrze je przeżyć. Ponieważ współcześnie żyjemy trochę mentalnością nie podejmę się jakiegoś dzieła, dopóki nie zobaczę, co ja z tego będę miał, dopóki nie zobaczę korzyści dla siebie, zastanówmy się, po co warto pamiętać o wydarzeniach z historii Kościoła, historii zbawienia, ale także wydarzeń z naszego życia, w których Pan Bóg był obecny. Takie wspominanie powinno budzić w nas wdzięczność, ponieważ na co dzień możemy nie dostrzegać tego dobra, które już dokonaliśmy i dobra, które Pan Bóg zdziałał w naszym życiu. Wspomnienie tego wszystkiego pokazuje, że nie tylko trzeba prosić ciągle o więcej i więcej, ale ucieszyć się tym, co już mamy. Ale nie wystarczy myśleć tylko o sobie, o swoim życiu. W Izraelu przeżywanie świąt wiązało się wspominaniem tych wydarzeń, które już minęły. Głowa rodziny, ojciec albo dziadek miał obowiązek wyjaśnienia młodszemu pokoleniu, jakie wydarzenie dzisiaj wspominamy. Musiał to opowiedzieć własnymi słowami. Dzisiaj, gdybyśmy mieli opowiedzieć o wydarzeniach z historii Kościoła, o wydarzeniach z życia Jezusa, o Jego nauce, co byśmy potrafili opowiedzieć własnymi słowami? Która przypowieść najbardziej zapadła nam w pamięci? Czy te wydarzenia są nam bliskie? Czy jest to tylko wydarzenie z książki? Odczytane, zapamiętane, ale w ogóle nie wpływające na nasze życie. Jakiś czas temu rozmawiałem z pewną osobą, która podzieliła się refleksją, że robiąc rachunek sumienia, uświadomiła sobie, ile czasu marnuje. Że jej grzechem zaniedbania jest nieczytanie Pisma Świętego. Myślę sobie, że Pismo Święte to taki ukryty skarb, niedoceniony na co dzień. Kiedy w wakacje organizowane są rekolekcje w duchu metody ignacjańskiej, rekolekcje z rozważaniem Pisma Świętego, zwykle wszystkie miejsca są zajęte. Jest tak dużo chętnych, pragnących wczytać się w Pismo Święte, poznać Boga.
Ale to jest tylko jedno wydarzenie w wakacje. To jest tylko tydzień czy dwa poświęcone Panu Bogu. A kiedy wraca się do codzienności, o Piśmie Świętym, o Bogu można zapomnieć. Tłumaczeń i wymówek zawsze można znaleźć wiele. Nie mam czasu, miałem inne obowiązki, zapomniałem. Ale tak naprawdę za tym kryje się dużo ważniejsze pytanie. Czy życie Jezusa mnie interesuje? Czy Jego nauka rzeczywiście mnie pociąga? Czy pragnę ją poznać? Czy pragnę nią żyć? Czy chcę być chrześcijaninem tylko z nazwy? Czy chcę, aby Jezus naprawdę był mi bliski? Jeżeli w tym momencie poczułeś albo poczułaś wyrzut sumienia, poczułaś się dotknięta tymi słowami, i nie chodzi mi o to, aby wpędzić was w poczucie winy. Bardziej zależy mi na ukazaniu bogactwa Pisma Świętego, że warto po nie sięgnąć. Kto już tak zrobi, dostrzeże, że wydarzenia z Pisma Świętego, nauka Jezusa pasują do tych wydarzeń, tych sytuacji, które sami przeżywamy. I w Piśmie Świętym znajdziemy odpowiedzi na pytania z naszego życia. Tą zachętą zapraszam, by w najbliższym tygodniu, przynajmniej w jeden dzień, 10-15 minut, albo jak ktoś może nawet i więcej, poświęcić na czytanie Pisma Świętego, by zobaczyć i zapamiętać to, co mówi do nas Jezus, zapamiętać to, czym żyje Kościół. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.